Witajcie kochani, kolejna Energy Boost Środa. Witam Was Marzena Śmigielska. Zobaczyłam ostatnio post na Facebooku o zachowaniu wilków podczas walki. Podrążyłam temat. Czy wiecie, że gdy dwa wilki toczą pojedynek, który najczęściej jest związany z ustalaniem hierarchii, to wilk, który przegrywa, może się poddać, co powoduje zaprzestanie dalszej walki. Taka postawa ma na celu zakończenie konfliktu bez uszkodzenia obu stron. Kiedy wilk poddaje się, często przewraca się na plecy lub bok, eksponując brzuch i gardło. Te obszary są szczególnie wrażliwe, a odsłonięcie ich to gest pokazujący całkowitą bezbronność. Ekspozycja gardła, gdzie biegną kluczowe naczynia krwionośne jak aorta, sygnalizuje, że poddający się wilk nie stanowi już zagrożenia i oddaje prawo do dominacji. To zachowanie jest uniwersalnym sygnałem w języku wilków, że dalsza przemoc jest niepotrzebna. Poddający się wilk unika kontaktu wzrokowego, kuli się, czasem wydaje też ciche dźwięki, co dodatkowo podkreśla jego uległość. Zachowanie to ma na celu także wzmocnienie więzi społecznych poprzez pokazanie szacunku dla dominującego osobnika. Zatem dlaczego wilk, który wygrywa, nie kończy walki śmiercią przeciwnika? Przecież wystarczyłoby wgryźć się zębami w jego szyję. Otóż w naturze śmierć jednego członka stada może być katastrofalna dla całej grupy, ponieważ każdy osobnik pełni w niej ważną rolę. Z tego powodu wilki mają naturalne mechanizmy, które minimalizują ryzyko poważnych obrażeń lub śmierci członków stada. Wilki to zwierzęta społeczne, żyją w złożonych strukturach, gdzie kluczową rolę odgrywa hierarchia. Watachy są zwykle zorganizowane wokół jednego lub dwóch osobników alfa, którzy pełnią rolę przywódców stada. Pozostałe wilki zajmują ważne miejsce w tej hierarchii, co pomaga utrzymać porządek i minimalizować wewnętrzne konflikty. Przetrwanie watachy zależy od ścisłej współpracy i liczebności grupy. Walki pomiędzy wilkami często mają na celu ustalenie, kto ma wyższą pozycję. Zwycięzca walki nie tylko zyskuje wyższy status, ale także dostęp do pożywienia i partnerek. Wilk, który poddaje się, akceptuje swoją niższą pozycję w hierarchii, co zapobiega dalszej eskalacji konfliktu. Zbyt brutalne walki mogłyby osłabić stado i narazić je na zagrożenia ze strony innych drapieżników lub zmniejszyć jego zdolność do polowania. Poddanie się to forma zawieszenia broni, które zachowuje integralność grupy.
Walka na śmierć i życie wymaga ogromnej ilości energii, a w warunkach naturalnych energia jest cennym zasobem. Wilki, unikając śmiertelnych starć, mogą zaoszczędzić siły na polowanie i ochronę stada. Poddanie się jest więc efektywnym sposobem na zakończenie konfliktu przy minimalnym zużyciu energii. Zachowanie dominującego wilka, który akceptuje poddanie się słabszego przeciwnika bez dalszej przemocy, jest przykładem odpowiedzialnego przywództwa. Z tego można czerpać ważne lekcje dla ludzi o tym, jak powinna wyglądać skuteczna władza. Przede wszystkim przywództwo oparte na szacunku. Dominujące wilki są szanowane nie tylko z powodu swojej siły, ale właśnie także z racji umiejętności dbania o grupę. Wilk alfa musi być liderem, który ochrania stado, prowadzi je podczas polowania i podejmuje kluczowe decyzje dotyczące przetrwania. Wilki pokazują, że w życiu codziennym czasem akceptacja porażki, kompromis lub pokazanie uległości może być lepszym rozwiązaniem. Tak jest. Wilki często funkcjonują w strukturach hierarchicznych i my też tak funkcjonujemy w pracy, w rodzinie czy w społeczeństwie. Umiejętność akceptacji swojej roli i respektowania autorytetów może pomóc w zachowaniu hierarchii. Liderzy, podobnie jak wilki, powinni dbać o dobro wspólnoty, a nie dominować wyłącznie poprzez agresję czy przemoc. Przywództwo to także odpowiedzialność za innych, a nie tylko korzystanie z przywilejów. Zachowanie wilków uczy więc nas, jak kluczowe w relacjach międzyludzkich są empatia, szacunek i unikanie przemocy tam, gdzie można jej zapobiec. Natura jest więc niesamowita, nieprawdaż? Za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejną Energy Boost Środę.